Szanowni Państwo, ja jestem skalibrowany na Polskę. Ja jestem skalibrowany na ten klimat, na tę kuchnię. I tam chętnie czasem spróbuję czegoś, ale na przykład o, Pan Bóg dał tam różnym narodom różne smaczne rzeczy, dał na przykład krewetki i różne inne tam stworzenia.
To jest mało polskie.
U nas krewetek nie ma, ale na przykład są rydze, jako erzacz krewetki, a zbliżone smakiem. Co, mistrzu, prawda?
Oczywiście, że tak. Moja teściowa chodzi, zbiera rydze, marynuje.
Rydz. A właśnie, a właśnie.
Niestety nie jest sezon, więc nie mogę, nie chciałem tutaj.
No, ale to trzeba było myśleć zawczasu, prawda? Jesienią i z czegoś tam nazbierać. No,
No już wszystkie, które uzbierała, to po prostu rozdałem, także niestety następnym razem, przy
Włodek tak chodzi po kuchni i nam rydze rozdaje za każdym razem, jak przychodzi.
następnym spotkaniu mam nadzieję, że jednak tą garstkę rydzy będę miał przy sobie.
no to zapisuję się.